Witam w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. No i tu pan Paweł Jankowski takiego śmiertelnego mi zadaje. Panie Stanisławie, gdyby miał pan moc cofnąć się w czasie i zapobiec narodzinom trzech osób, które według pana bardzo źle wpłynęły na losy historii, to kto to by był? Mi przychodzą na myśl Luther, Marks, Hitler, Darwin, Mahomet, a może Aleksander Kwaśniewski? No nie, Aleksander Kwaśniewski to jest zupełnie inna kategoria, zupełnie inna waga, także w ogóle możemy go tu... Ja y, uważam, że gdybym miał trzech takich osobników tu y, zlikwidować w ramach aborcji, to byłby to niewątpliwie Marks, byłby to Włodzimierz Uljanow i Adolf Hitler. Natomiast Luther, no co tam, Luther to, to trochę tam no, zadał, zadał, że tak powiem, potężne rany Kościołowi katolickiemu. Inna rzecz, że Kościół katolicki mu się wtedy trochę nadstawił, także to nie ma dymu bez ognia. Natomiast Darwina to tam nie uważam, żeby to był jakiś szkodli-, jakaś szkodliwa postać. On tylko wyciągał niektóre wnioski, jak się okazało, zbyt pochopnie, ale generalnie to nie, nie był to człowiek głupi i mało spostrzegawczy. Pan Jack Henrykowicz. Szanowny panie Stanisławie, kogo uważa, kogo pan uważa za najlepszego następcę pana Korwin-Mikke w jego partii? Sam osobiście za najlepszego następcę pana Janusza uważam doktora Sławomira Mentzena. Jaka jest pana opinia w tej sprawie? No ja znam pana Mentzena, pana doktora Mentzena, bardzo go cenię. Natomiast on ma taką umiejętność, nie tak znowu często spotykaną, takiego prostego wyjaśniania spraw skomplikowanych. To jest bardzo pożyteczna umiejętność. Natomiast to wcale nie oznacza, że on ma dobre kwalifikacje do tego, żeby był szefem partii. To trzeba rozróżniać. Ja na przykład byłem kiedyś prezesem Unii Polityki Realnej, ale doszedłem do wniosku, że się nie nadaje na to stanowisko z jednego podstawowego powodu. Otóż do bycia szefem jakiejkolwiek organizacji, a zwłaszcza partii politycznej, niezbędne jest posiadanie umiejętności manipulowania ludźmi.
A ja takiej umiejętności nie mam i co więcej nie chcę jej mieć. W związku z tym doszedłem do wniosku, że się nie nadaje na przywódcę partii. Dlatego no, ja, tak jak mówię, cenię sobie bardzo pana Mentzena, natomiast nie jestem pewien, czy on akurat taką umiejętność też posiada. Także to y, trzeba by się jeszcze bardziej, że tak powiem, rozejrzeć po potencjalnych kandydatach. Pan Adam Moskała. Witam, panie Stanisławie. Mam jedno pytanie dotyczące świętej pamięci Andrzeja Leppera. Co sądzi pan na temat tej ciekawej osoby? Czy był ofiarą seryjnego samobójcy? Informacje są dość niejasne i często sprzeczne. Pozdrawiam i życzę dużo zdrowia. No dziękuję za życzenia. Otóż bardzo możliwe, że pan Andrzej Lepper padł ofiarą seryjnego samobójcy. Tylko kto to mógł być ten samobójca seryjny? Otóż przypomnę, jaka była sytuacja pana Leppera wtedy, kiedy no, został, prawdopodobnie został zamordowany, bo ja nie wierzę w jego samobójstwo, a tak straciłem wiarę w jego samobójstwo już ostatecznie po zapoznaniu się z komunikatem prokuratury. Prokuratura twierdziła, że pan Andrzej Lepper popełnił samobójstwo, miał sto pięćdziesiąt tysięcy złotych długu. No, to trzeba było nie znać pana Andrzeja, żeby w ogóle taką możliwość dopuścić. A tu myślę, że były... Natomiast chciałem zwrócić uwagę na jedną rzecz. Otóż pan Andrzej Lepper już wcześniej znalazł się na politycznym aucie i to bardzo głębokim. No i ta samoobrona tam dogorywała na taki uwiąd, że tak powiem, finansowy, ale w pewnym momencie pan Andrzej się zaczął zachowywać tak buńczucznie, jakby jakaś potężna ręka z tego głębokiego autu mogła go przenieść w samym centrum życia politycznego. Tam się odgrażał i tak dalej, i tak dalej. No i ja się zastanawiałem, co to za ręka by mogła być. I doszedłem do wniosku, że takim wydarzeniem, które by mogło go reaktywować politycznie, to by była jakaś afera o zasięgu międzynarodowym. No i to się wyjaśniło, co to była za afera. To były tajne więzienia C I A w Starych Kiejkutach właśnie. Andrzej Lepper był doktorem honoris causa różnych uczelni rosyjskich i białoruskich, więc myślę, że razwiedka rosyjska i białoruska mogła mu tam to i owo powiedzieć. No i on takiego nabrał wigoru. Ale skoro tak, to być może, że, bo to wielu osobom się nie podobało ujawnienie takich, ujawnianie takich rewelacji, być może, że wtedy zapadła decyzja, żeby w takim razie pana Andrzeja uciszyć. No i Jeżeli został uciszony, no to musieli to zrobić pierwszorzędni fachowcy, dlatego że on został powieszony w łazience mieszkania, w którym było pełno ludzi i nikt niczego nie zauważył. Jeszcze druga możliwość jest taka, bo tu ja biorę pod uwagę trzy możliwości. Pierwsze, że Andrzej Lepper popełnił samobójstwo, absolutnie moim zdaniem niewiarygodna. Druga możliwość taka, że Andrzej Lepper robił rozmaite interesy, rozmaite geszefty na wschodzie. A tam jak ktoś się nie rozlicza, no to w takim razie bardzo szybko jest przywoływany do porządku i czasami już, że tak powiem, metodą wysłania na odpoczynek wieczny. I to jest druga możliwość. Na to by wskazywało taka poszlaka, że miesiąc przed śmiercią Andrzeja Leppera podobnie właśnie zakończył życie jego asystent, z którym on te interesy robił. No i trzecia możliwość to taka, o której już mówiłem, w związku z tym nie będę się powtarzać. Pan Artur Antonio Olszewski. Szanowny panie Stanisławie, mistrzu słowa, no dziękuję, dziękuję. Mam do pana krótkie pytanie, jestem ciekawy pana konkretnej odpowiedzi. Proszę wymienić jedno nazwisko polityka, którego chętnie widziałby pan w Konfederacji, bądź którego brakuje Konfederacji. Znamy pana i cenimy jako człowieka wysokiej klasy. Proszę jednak o konkretne nazwisko. Pozdrawiam serdecznie oraz zdrowia życzę. No, skoro pan się tak domaga, bo ja bym wolał nie odpowiadać na to pytanie, ponieważ nie jestem członkiem Konfederacji, ale skoro już pan nalega, to powiem, że wydaje mi się, że Konfederacja by zyskała na tym, gdyby znalazł się tam profesor Robert Gwiazdowski. Wydaje mi się, że to by było z pożytkiem do, dla Konfederacji. On się sparzył na próbie wejścia w politykę. No to nie jest to nic przyjemnego, zwłaszcza dla człowieka ambitnego, ale myślę, że już jakoś tam się wylizał z tej traumy, w związku z tym, ale zresztą to nie jest ważne, czy tam przystąpi, czy nie przystąpi, bo pan nie o to pyta, tylko kogo ja bym widział. No to jego bym widział właśnie. Pan Wojciech Sołtys. Najmileńszy panie Stanisławie, mówił pan kiedyś o przemyśleniach świętego Jana Marii Vianneya na temat grzechów głównych. Może pan to pamięta i mógłby pan powtórzyć te słowa oraz podać źródło, skąd je pan poznał. Drugie pytanie, jakie jest pańskie zdanie o księdzu Józefie Tischnerze? Życzę zdrowia, zdrowia i jeszcze raz pieniędzy. No dziękuję, takie życzenia, proszę pana. Więc święty Jan Maria Vianney, no nie wiem, czy tu kolega kamerzysta kamerę odwróci, bo tu na najwyższej półce Na najwyższej półce tej biblioteki jest właśnie książka Myśli świętego Jana Maria, Marii Vianneya. I na, na każdy dzień. No i on tam się zastanawiał, zdaje się, jeśli dobrze pamiętam, to stąd ja czerpię te wiadomości. On tam się zastanawiał nad grzechami głównymi. No i takie pytanie sobie postawił, dlaczego właściwie ludzie popełniają te grzechy główne. No i odpowiedź miał taką, że no to jasne dlaczego. Dlatego, że każdy grzech główny dostarcza człowiekowi przynajmniej chwili przyjemności. I tak po kolei tam mówi pycha, no dopóki tam ten balon nie zostanie przekłuty, to każdy sobie wyobraża, Bóg wie co na swój temat i tak dalej. Potem się tego wstydzi, ale no to tak. Pycha kroczy przed upadkiem, jak mówi przysłowie. Druga, chciwość. No kto by się nie chciał wytarzać w złocie, tu zresztą pan mi życzy dużo pieniędzy, no to ja też tutaj nie jestem wolny od takich pokus. No a potem przecież tego złota nie zabierze do grobu i tak dalej, więc to tak, nieczystość. O, to sama przyjemność właściwie byłaby, gdyby nie dwie takie okoliczności, jak, na które zwrócił uwagę Karol Irzykowski. Po pierwsze obawa przed zarażeniem, a zwłaszcza teraz, gdzie tam bakcyle latają jak chrabąszcze. No i druga obawa przed zapłodnieniem. No to wszystko ten seks bezpieczny taki, to, to całą przyjemność odbiera. No ale niektórzy jeszcze na to liczyli, a w każdym razie no niektórzy nawet i dzisiaj na to liczą. No i dalsze grzechy, no obżarstwo i opilstwo. To, to jasne, dopóki nie wystąpią objawy niestrawności, no to bardzo dużo przyjemności to dostarcza. A potem oczywiście, no kasa, jak ktoś miał, to wie, <laughs> czym się to kończy. No i proszę Państwa, <clears throat> jeszcze tak, gniew, gniew. No tu tam ludzie ogarnięci gniewem gotowi są do rozmaitych zbrodni i no też wyobrażają sobie, że mogą cały świat rozstawić po kątach. No a okazuje się, że nie. No i wreszcie lenistwo. No gdyby jeszcze ktoś dawał tam tysiąc plus, a jeszcze lepiej dziesięć tysięcy, to by było znacznie, no ale nie, na, nie daje. W związku z tym takie lenistwo też, ale przyjemności trochę dostarcza. I powiada święty Jan Maria Vianney, że tylko jeden grzech główny nie dostarcza człowiekowi ani chwili przyjemności. Przeciwnie, od samego początku dostarcza mu tylko udręki. To jest zazdrość. To jest zazdrość. I powiada, że to jest tajemnica natury ludzkiej. Dlaczego ludzie ten grzech główny tak masowo popełniają? Przecież masowo. No, także to bardzo, bardzo mądry kapłan był, ale nawet nie dlatego, nie z tej mądrości był znany, tylko Przyjeżdżali do niego ludzie z całej Francji. On był wiejskim proboszczem w Ars. Przyjeżdżali do niego ludzie z całej Francji, żeby się u niego wyspowiadać. To znaczy nie tyle może wyspowiadać, czy jakieś takie, jakiejś takiej nauki moralnej zasięgnąć. I on tam całe godziny w, tych, w tym konfesjonale spędzał. No i wielu ludziom pomógł. Pan Roman Szczykutowicz. Co sądzi pan o rządach Michała Korybuta Wiśniowieckiego? Czy rzeczywiście wolna elekcja oceniała kandydata przez pryzmat jego ojca? Pozdrawiam, życzę zdrowia. Myślę, że tak. Myślę, że tak, bo Michał Korybut Wiśniowiecki nawet zanim, jak jeszcze nie był królem, to się żadnymi takimi walorami specjalnymi nie odznaczał. Także został wybrany głównie przez sentyment dla swojego ojca, który był rzeczywiście postacią wybitną. No a rządy Michała Korybuta Wiśniowieckiego, no to fatalne były dla Polski. Między innymi, no już tam nie wchodząc w szczegóły, traktat w Buczaczu, który no, odstępował Turcji ogromny obszar Rzeczypospolitej. Także do, Sejm na szczęście tego nie uznał. No a potem Jan trzeci Sobieski to odwojował i ten traktat w ogóle nigdy nie wszedł w życie, na szczęście, ale to takie były rządy. Proszę Państwa, na tym kończę ten cykiel, no i zobaczenia, do zobaczenia przy cykielu następnym.